Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na zupę polecam kwaśnicę, a składniki, jakich potrzebujecie, to żeberka, boczek wędzony, czosnek, ziemniaki, kapusta kiszona, grzyb, majeranek, liść laurowy, ziele angielskie, kminek i koperek. Słuchajcie, na początku zaczynamy od wstawienia sobie wywaru z żeberek, czyli na początku sobie umyjcie żeberka, wlewamy około litra wody, kroimy żeberka i wrzucamy, aby nam się woda zagotowała. Czyli woda nam się zagotuje. Ziemniaki pokroimy sobie w kostkę. Przerzucam od razu do miseczki. Ok, słuchajcie, ziemniaki są pokrojone. Teraz czas na boczek. Boczek pokroimy wędzony, także nie trzeba go przesmażać. I teraz tak. Liść laurowy, ziele angielskie, grzybki, już przesypałem, dorzucamy do tego grzybki. Następnie sól. Zmniejszamy ogień i dodajemy za chwilę czosnek, boczek i ziemniaki. Czyli pokroję jeszcze czosnek w mniejsze kawałki. Dobra, o, ale nam to chodzi. Słuchajcie, zmniejszamy ogień i dorzucamy ziemniaki, boczek, czosnek. Już zamieszam tylko czosneczek, czyli zakrywamy, a ja pozbędę się nadmiaru wody z kapusty i posiekam ją na desce. Czyli również czosnek tutaj dorzucony. Zmniejszamy ogień, gotujemy 15 minut. A jeszcze najważniejsze, słuchajcie, kminek. Zapomniałem o kminku. O. Kochani, 15 minut minęło. O, ale aromat. Do tego kapusta. Do tego majeranek. Najlepiej go zmiażdżyć, wtedy on wydaje więcej smaku i aromatu. Przykrywamy i gotujemy kolejne 20 minut. O, pięknie. Słuchajcie, najważniejsze, żeby spróbować. Pamiętajcie, nie z łyżki, tylko najlepiej sobie do... O.
A, kwasik jest. Czuć kwasik. Brak pieprzu. Dobra, przerzucamy sobie, czyli kawałek kapuchy. Żebro jakieś jest żebro. I lekko sobie zarumienię, aby był taki aromacik ogniska. Często się to robi. Dobra. Pięknie pachnie, czyli mamy zupkę gotową. Koperek. Jedna gałązka na... Koniecznie koperek. Zielenina jest wskazana. Jeżeli jesteście ciekawi nowych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do POLOmarketu, gdzie znajdziecie nasze przepisy na ulotkach. Do zobaczenia, cześć.